Et spiritus et sponsa dicunt veni, Amen, veni Domine, Maranatha. Et spiritus et
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Rzeczywiście ten tydzień jest wyjątkowy, bo tak jak w niedzielę się rozpoczęło to pocieszanie ze strony Boga, tak było wczoraj i tak przychodzi dzisiaj. To jest tydzień pocieszenia. I słuchamy dzisiaj już pierwsze zdanie z księgi proroka Izajasza mówi: pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, pocieszajcie, przemawiaj do serca Jeruzalem, że skończyła się niewola. Wołajcie, pocieszajcie. I to pocieszenie przychodzi do nas dzisiaj. Ale ciekawe jest to, że to pocieszenie przychodzi w bardzo konkretnych tych też faktach. Pozwala nam to słowo czytać trochę nasze życie, bo mówi, że rzeczywiście, że skończyła się niewola. Dlaczego? Bo nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swoje grzechy. I możemy czytać nasze życie i patrzeć się na różnego rodzaju wydarzenia, na trudności, które przychodzą, może na zmagania z różnymi naszymi chorobami albo z buntowaniem się dzieci, z ich różnego rodzaju zachowaniem względem nas, zachowaniem sąsiadów, jako na najmniejszy wymiar kary. Bo dzisiaj to słowo mówi, odpokutowało za karę. To znaczy, że Pan Bóg daje nam kosztować skutków naszego grzechu. Ale nie po to, żeby nas upokorzyć, ale po to, żeby nas oczyścić, że to jest sposób na to, żeby przygotować drogę na Jego przyjście. Jest takie powiedzenie, wiele razy już o tym mówiłem, Gamzule Towa, jednego z rabinów, który zawsze miał powtarzać, i to także jest dobre dla mnie, bo wszystko, co czyni miłosierny, jest po to, żeby było lepiej. A my czasami się buntujemy na różnego rodzaju rzeczy. Z jednej strony mówimy, że w naszych dzieciach możemy oglądać nasze grzechy, a z drugiej strony, skoro wiemy, że karą za grzechy jest śmierć, że widzimy, że niektóre zachowania dzieci albo naszych najbliższych to jest skutek naszych grzechów, naszych słabości, naszego szukania samego siebie, naszego życia dla siebie samego, naszego egoizmu, naszego braku cierpliwości, naszej złości, naszego gniewu, naszej pogoni za pieniądzem, za idolami, że to są konsekwencje. I te konsekwencje są taką karą, której możemy kosztować tu. Mówię, ale ta kara została odpokutowana, bo to jest taka kara, jak mówimy o karze, która będzie w czyśćcu, prawda? My zrobiliśmy z czyśćca takie dziwne więzienie, w które nas Pan Bóg zsyła. Ale nie na tym to polega. To jest ogień, przez który każdy musi przejść, zbliżając się do tego, który jest miłością, który jest ogniem. Musi spłonąć wszystko w nas to, co budowaliśmy w oparciu o naszą miłość własną, o egoizm. Musi spłonąć. Zostaje tylko to, co jest zbudowane ze szczerego złota. Jak złoto próbuje się w tyglu, tak nasze życie przechodzi przez ten tygiel różnego rodzaju kar, które są tym ogniem miłości Boga, w której płonie wszystko to, co jest naszym egoizmem. I to jest taka dobra nowina. I możemy dzisiaj nauczyć się mówić to. Gamzule towa, gamzule towa. Albo wszystko, co czyni miłosierny, jest dla mojego dobra. I druga rzecz, która tutaj przychodzi, to jest to wołaj, wołaj, co mam wołać? Mówi, wszelkie ciało jest jak trawa, cały wdzięk jego jak polnego kwiatu. Trawa usycha, więdnie kwiat, Więdnie, usycha. I myślę, to jest też taka rzecz, że starzejemy się i tego procesu nie możemy zatrzymać. Możemy trochę spowolnić, możemy oznaki tego procesu zatuszować, kupić sobie krem Vichy, bo jesteś tego godna, żeby trochę mniej zmarszczek było. Możemy różne rzeczy robić. Uprawiać aerobik, jeść zdrową żywność. Ale my wiemy, że się starzejemy, że nie potrafimy już robić tych samych rzeczy z taką samą prędkością i tak samo sprawnie. I możemy się buntować, możemy mieć pretensje do Pana Boga za te rzeczy. Mówimy Panu Bogu, starość nie wyszła, różne rzeczy możemy robić. Ale to jest też Słowo Boga. I możemy nauczyć się czytać ten bunt dzieci, czytać oznaki naszej starości jako oznaki przychodzenia Boga, że Bóg przygotowuje sobie drogę do przyjścia. I we wszystkim tym, co się dzieje, bo jak boli, to boli, jak człowiek cierpi, to cierpi tutaj. Wiadomo, że nie jest przyjemnie. <laughs> Jak się buntują przeciwko nam dzieci, też nie jest przyjemnie. Jak się dzieją różne rzeczy, jak są sprzeciwy w małżeństwie, różne kłótnie albo niesnaski z sąsiadami, nie jest przyjemnie. Wiadomo, ale dzisiaj mówi, ale pocieszaj, pocieszaj, bo ja przychodzę. Bo mówi, głoś, co głoś? Oprócz tych rzeczy mówi głoś, że słowo Boga naszego trwa na wieki. A jakie jest słowo Boga? Dzisiaj słuchaliśmy w Ewangelii Chrystusa, który jest słowem Boga, który mówi, nie jest wolą Ojca waszego. Dzisiaj pierwszy raz jakoś usłyszałem, że mówi to w ten taki sposób negatywny, bo zazwyczaj mówi, bo wolą Ojca waszego jest, a dzisiaj mówi, nie jest wolą Ojca, żeby zginęło nawet jedno z tych najmniejszych. Niesamowite, nie? To znaczy, że nie jest wolą Ojca, żebyśmy zginęli. Nie jest wolą Ojca, żeby zginęli także, żeby zginęły także nasze dzieci, żeby zginęli nasi sąsiedzi, żeby zginął człowiek. Nie jest wolą Ojca, bo Bóg kocha człowieka i jest tym, który szuka człowieka, każdego człowieka, tego, który się zabłąkał, tego, który się błąka dzisiaj, który chodzi drogami na których my byśmy powiedzieli, albo za które my byśmy powiedzieli, należałoby się śmierć, bo należy się śmierć. Ale myślę, że ten człowiek doświadcza tej śmierci wystarczająco i Bóg ma współczucie dla tego człowieka, którego życie się rozpada wskutek jego dróg. Dlatego kiedy patrzymy na Chrystusa, widzimy tego dobrego pasterza, który bierze nasze grzechy na siebie, który brudzi się naszymi grzechami, który kochając nas schodzi do piekła, żeby nas szukać. Gamzule Towa. Myślę, to jest to słowo dzisiaj, które przychodzi. Wszystko, co czyni miłosierny, jest dla naszego dobra. I dzisiaj oprócz tego zaprasza nas jeszcze do jednej rzeczy. Zaprasza do tego, żebyśmy może zmienili melodię. Mówi, śpiewajcie Panu pieśń nową, czyli Shir Hadash, nowa pieśń. Jaka jest? Głoście Jego zbawienie. Bo może nauczyliśmy się mówić, za to pójdziesz do piekła, za to Pan Bóg cię nie kocha. Może mówiliśmy różne rzeczy, może nawet naszym najbliższym. Mówiliśmy złe rzeczy o Panu Bogu, narzekaliśmy, mówiliśmy, że jest niedobry, nie akceptując tego, co przychodzi w naszym życiu. Dzisiaj psalm, który Pan Bóg włożył w nasze usta, mówi: śpiewajcie Panu od dzisiaj, śpiewajcie nową pieśń. To znaczy głoście Jego zbawienie, że Bóg przychodzi, żeby zbawić, że Bóg jest dobry, że Bóg szuka człowieka, że Bóg nie chce, żeby zginął żaden człowiek. I o to się troszczy, o to zabiega. I wszystko, co czyni w moim życiu, jest po to, żeby to się stało prawdą, żeby mógł mnie odnaleźć, żeby mógł mnie doprowadzić do siebie, a poprzeze mnie, żeby mógł doprowadzić także tych, których ze mną związał.
Veni, Domine, Maranatha, et Spiritus et sponsa dicunt.